Cześć siemaneczko, tutaj Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest Igor Michaliszyn, zawodnik K S W. Cześć siemaneczko.
Cześć siemaneczko, witam.
No troszeczkę się pozmieniało <laughs> od naszej os- ostatniej rozmowy. Miał być Brian Hoy, był Adrian Bartosiński w walce o pas. Niestety ty, ty tą walkę przegrałeś. Powiedz, jak się w ogóle teraz czujesz i, i czy trochę nie żałujesz, że tą walkę z Adrianem wziąłeś?
Yy, nie no, słuchaj, nie, nie żałuję niczego. Yy, bardzo się cieszę, że w ogóle yy, zdarzyła się taka sytuacja, że mogłem yy, zawalczyć z Adrianem. Yy, jeśli chodzi o moje odczucia, no to jestem gdzieś bardzo sportowo yy, niezadowolony z siebie. Yy, to wkurzenie jest naprawdę przeogromne, yy, ale z racji tego, że, że po prostu wiem, że w tej trzeciej rundzie zaczynała, zaczynała być moja gra, tak? Zaczynałem robić to, to co, co robię zawsze na treningach. Czułem, że, że powoli zyskuję tą przewagę. No po Adrianie, po Adrianie też już widziałem, że, że udało mi się go troszeczkę przełamać i gdzieś ta złość jest naprawdę duża z tego względu, że sam zostawiłem tą nogę i sam zostawiłem, no spadła mu ta moja noga zostawiona jak gwiazdka z nieba tak naprawdę, więc to jest mój duży błąd, ja przespałem i o to jestem zły, ale jeżeli miałbym cofnąć czas, to tak samo bym postąpił i tak samo bym wziął tą walkę.
Mhm. Powiedz mi, a w jakich aspektach twoim zdaniem Adrian jest, był naj, najmocniejszy w tej walce? Bo jednak no, te dwie pierwsze rundy no, szły pod jego, pod jego dyktando. Ty już odwracałeś sytuację, sytuację, sytuację w trzeciej, no ale trzeba powiedzieć, że w tych dwóch rundach no, no to, to były po prostu jego rundy, nie?
No tak, tak, do, dokładnie, dobrze mnie skontrolował. Eee, wiedziałem, że, że gdzieś będzie chciał mnie obalać, ale ja kosztem tego, że wolałem jednak mieć rączki przy, przy brodzie, żeby nie wyłapać żadnego weselniaka, kosztem tego faktycznie e, gdzieś tam łatwiej mu było zejść do tych dwóch nóg i faktycznie zrobił to dobrze. Słuchaj, jak już na dole e, zrobił te dagestańskie, dagestańskie tematy, no to, to czułem, że to jest mocne. Ja też się nie chciałem gdzieś siłować z racji tego, że wiedziałem, że jest to pojedynek pięciorundowy. Więc co, dobrze to, to zrobił, dynamicznie schodził do tych nóg. Czy mnie zaskoczył? No w jakiś sposób tak, bo jednak nie wybroniłem tego, ale to tak jak mówię, ze względu na to, że, że wolałem bronić gdzieś ten baniak i, i chciałem mieć akurat na początku te ręce wysoko głowy.
Mhm. E, no po tej walce tak naprawdę ty tą walkę przegrałeś, ale ja mam wrażenie, że w, w oczach fanów tak naprawdę ty zyskałeś dużo, dużo więcej, bo Adrian został bardzo mocno skrytykowany i przez szefa K S W, i przez fanów za to, że ta walka jakby przez niego nie była taka emocjonująca i widowiskowa. On tam się jeszcze, wiadomo, tłumaczył się kontuzją nosa, dlatego musiał, mówił, że dlatego musiał tak obalać. Jaki jest twój jakby odbiór tej całej sytuacji z Adrianem i całego pojedynku jeszcze raz?
Nie jestem gościem, który będzie tutaj, wiesz, mówić, że Adrian coś źle zrobił, bo, bo to był jego, jego game plan, jego teamu i tak dalej. Ja jakby rozumiem, wiem, o co chodziło Maćkowi i, i sam też, też uważam w podobny sposób, że jednak ludzie przychodzący na galę, kurde, no oczekują tych igrzysk, tak, walka wieczoru, E, oni tam przychodzą po to, żebyśmy my się faktu-, faktycznie tam mucili te dwadzieścia pięć minut, żeby były emocje, bo o to w tym wszystkim chodzi, tak? Więc ja, ja też jestem tego zdania, że, że takie pojedynki powinny tak wyglądać. No ale słuchaj, no Adrian, Adrian tam się tłumaczy e, przez ten nos, że, że tak wyglądał ten, ten game plan i okej, ja nic do tego nie mam, no bo walczymy w M M A i, i gdzieś to jest jedna ze składowych tego sportu, tak?
Mhm. Już jakby powoli kończąc temat tej walki, powiedz mi, jak ci szło tak naprawdę zrzucenie tych kilogramów, bo miałeś ich bardzo, bardzo dużo, już pamiętam, że wtedy na konferencji, jak o, jak o tym mówiłeś, no wielu kibiców twierdziło, że nie zrobisz tej wagi, a ty ją, ty ją zrobiłeś chyba jako jeden z pierwszych, z tego co pamiętam.
Dokładnie, no słuchaj, postawiłem sobie za punkt honoru, że, że jeżeli powiedziałem, że zrobię tą wagę, no to chciałem dotrzymać słowa. No i tak też się stało, no stanąłem na głowie, stanąłem na głowie i w dziesięć dni naprawdę potężnych kilkanaście kilogramów zrobiłem. I tak jak mówisz, no czy tam pierwszy, akurat ja, ja zawsze lubię sobie poczekać trochę już ze zrobioną wagą, więc z tego względu to zawsze tam siedzę pierwszy na tej sali do ważenia i, i wyczekuję po prostu. Ale tak, zrobiłem limit mistrzowski, dowiadując się o tym dziesięć dni wcześniej, stanąłem na głowie, też zależało mi, żeby być fair, fair wobec przeciwnika, tak, no bo on też jednak się szykował na ten limit, na ten dystans mistrzowski, więc jeżeli klepnęliśmy tą walkę, to tylko interesowało mnie starcie o pas mistrzowski, o, o, o ten dystans mistrzowski, czyli pięć rund, a żeby to mogło być, no to musiałem zrobić to siedemdziesiąt siedem sto i tak też poszło. I słuchaj, co do wagi, naprawdę bardzo dobrze mi to poszło. No, czułem się świetnie, e, czułem się świetnie, fajnie mi waga wróciła, e, czy na porannym rozruchu, czy na rozgrzewce w szatni. E, czułem się bardzo dobrze, więc e, no to jest kolejna lekcja dla mnie po prostu. Dużo naprawdę, dużo wniosków już wyciągnąłem e, z tego całego zeszłego tygodnia. E, No i gdzieś, gdzieś te prze-, przegrane na pewno nas pchają do przodu, bo, bo na pewno po wygranej walce nie analizowałbym aż tak dużo rzeczy.
Mhm. Właśnie, mając właśnie ten materiał do, do analizy i już wiedząc, jak walczy, jak walczy Adrian, bo to też wiem od wielu zawodników, bo co innego jest widzieć, jak walczy przeciwnik, a co innego jest z nim spotkać się, spotkać się w klatce. Czy uważasz, że teraz, załóżmy, że wasza walka dojdzie za kilka miesięcy do skutku, bo wydaje mi się, że rewanż jest kwestią, kwestią czasu, najwyżej może, może roku.
to byłbyś, może szybciej, może szybciej, może byłbyś w stanie się dużo lepiej pokazać.
Może szybciej, może szybciej, szybciej.
I czy ty już widzisz luki, w których byłbyś w stanie Adriana pokonać lub sprawić mu bardzo duże problemy?
Słuchaj, ja te, z Adrianem już mieliśmy przyjemność robić razem, gdzieś tam na obozie sparingowym, więc gdzieś się złapaliśmy. No i to już wiesz, że jak, jak jesteś doświadczonym zawodnikiem, a ja i on tacy jesteśmy, no to jak się złapiesz z jednym gościem, to już później mniej więcej pamiętasz, wiesz co robi, ma jakieś tam swoje schematy, ulubione myczki. Także słuchaj, ja luki, wiedziałem jakie on ma mocne strony, wiedziałem jakie ma luki. I tak jak mówiłem w wywiadzie po walce, no wiadomo, okres przygotowawczy, tak, no to, to zupełnie jak robisz trzy miesiące poddanego zawodnika, to zupełnie inaczej to wygląda, ale nawet nie, nie, nie aż to, to, to było problem, co po prostu brakło mi trochę czasu, żeby właśnie przerobić parę rzeczy tak naprawdę pod Adriana, no bo w te dziesięć dni to tak naprawdę ja już się musiałem skupić na robieniu wagi i tak dalej, nie było już czasu, sił, ani innych możliwości, żeby przerobić parę rzeczy i tego brakło, więc jeżeli miałbym ten pełny okres przygotowawczy, to, to jestem przekonany, że ta walka wyglądałaby zupełnie inaczej.
Ty mówisz, że może do tego waszego rewanżu dojść mniej niż rok. A jak myślisz, kiedy byłoby, byłoby to możliwe?
No słuchaj, e, zobacz, e, w dziesięć dni e, stanąłem na wysokości zadania, zrobiłem wagę, e, wszedłem do klatki i, i wydaje mi się, że gdyby nie ten mój błąd, to od trzeciej rundy ta walka zupełnie by inaczej wyglądała. E, tak też dużo kibiców e, te, to widzi. No i mega odzew jest taki ze środowiska, e, czy, czy właśnie środowiska M M A, czy, czy ze strony kibiców, e, właścicieli federacji i tak dalej. E, no słuchaj, ja uszanowałem Adriana, wykonałem co mogłem w te dziesięć dni. E, no i teraz liczę, że on honorowo da mi po prostu rewanż. E, a słuchy mnie dochodzą, że K S W sto jest u mnie na rejonie, bo na Śląsku w Gliwicach, więc tak naprawdę z mojej Dąbrowy Górniczej to jest rzut beretem. No i liczę, że, że Adrian też tutaj pokaże gest i da mi ten rewanż. No. Wie, wie, że ja, jeżeli się przygotuję, no to będę dla niego sportowo najmocniejszym wyzwaniem i wiem, że on też na to liczy, tak? Jeżeli uważa się, że za, za numer jeden, top i tak dalej, to powinien da mi, da, dać mi rewanż i powinien sprawdzić to z przygotowanym Igorem Michaliszynem.
Mhm. A powiedz mi, jaki jest obecnie twój stan zdrowia? Bo tam chyba było ryzyko, że coś nie tak z tą nogą po walce, prawda?
Tak, tak. Wiesz co, już jestem po wszystkich badaniach. E, tak naprawdę trzy dni e, wszystko zrobiłem, cały przegląd całego ciała, e, jeżeli miałem tam jakiekolwiek wątpliwości po tej walce.
I tak naprawdę za trzy tygodnie już będę w pełni zdrowym gościem. Jedynie co musi mi teraz kolanko odpocząć, tak? Czyli nie muszę tak naprawdę za wiele robić. Na razie musi to, to kolanko odpocząć. Po trzech tygodniach jak odpocznie, to będę już mógł powolutku w jakiś cięższy trening wchodzić, ale już mam tutaj z moim bossem od przygotowania siłowego, mentalnego, fizycznego. Mamy plan i taktykę na te trzy cztery tygodnie najbliższe. Wiemy, na czym się będziemy skupiać. Także dużo pozytywów też z tego czasu wyciągnę. Ale kolanko naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Naprawdę pozytywnie się zaskoczyłem. Jednak te nogi moje odpukać gdzieś są naprawdę dosyć mocne i, i to sam Adrian mówił, że ładnie strzelało w tej nodze jak ciągnął. Ja też to czułem, a na to, co postrzelało, to tak naprawdę pierdoła wyszła i z tego powodu się bardzo cieszę.
To, to najważniejsze. Ale załóżmy, że jednak nie dostaniesz tego natychmiastowego rewanżu, bo tak może się wydarzyć przez to, że Andrzej Grzebyk może się, wy, mo, mo, może się wykrólować do, do tego czasu. Ale dobra, za, za, załóżmy, że nie będzie teraz tego rewanżu. Czy jest jakiś zawodnik?
No załóżmy, że będzie.
Okej, ale dobra, ale załóżmy, że czy jest zawodnik, z którym chciałbyś się zmierzyć poza Adrianem?
Nie?
K S W.
Nie, to, to no chcę się mierzyć, to z pierwszym gościem bym się chciał mierzyć w rankingu w takim razie, po prostu.
Mhm. Yy, ale je...
Jeśli, jeśli nie Adrian, to, to chcę po prostu najmocniejszego zawodnika.
No mów. Okej, ale ty jeszcze w jednym z wywiadów przed tą walką powiedziałeś, że ty do Andrzeja Grzebyka nie, nie darzysz go taką jakąś wielką sympatią, czy może taką walką byłbyś w przyszłości zainteresowany?
Słuchaj, jeżeli Andrzej... Nie no słuchaj, ja powiem tak, celuję w ten rewanż, celuję w ten rewanż, bo, bo wiem, że, że no naprawdę ludzie chcą, to, chcą tego zobaczyć. Taki odzew, jaki miałem przy, przy okazji te, tej gali, był naprawdę niesamowity. Wiem, że kibice mocno się grzali. No i wiem, że chcą mnie zobaczyć po prostu w pełni przygotowanego. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że Adrian też z powodu tej kontuzji mówi, że nie mógł otworzyć swoich pełnych skrzydeł w klatce, więc to też byłaby druga fajna rzecz. Jeżeli on faktycznie zrobi ten nos i by wychodził też w pełni zdrowy, to byłby następny smaczek. No i, i to byłoby starcie o, o ten top of the top tej kategorii. A jeżeli to nie wyjdzie, to jest mi to obojętne. Zawodnik e, najwyżej w rankingu, po prostu najmocniejszy, będzie mnie wtedy interesować.
Mhm.
Okej, to z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój czas.
Twoja chwila i twój czas. Nic, no słuchajcie, dziękuję bardzo za, za wszystkie miłe wiadomości i całe wsparcie. Naprawdę, naprawdę to doceniam. Bardzo się cieszę, że, że ta noga jest, jest w fajnym stanie i że mnie nie wyłącza to na, na dłuższy czas treningów, bo wiem, że tak naprawdę po, po tym pękniętym oczodole dopiero gdzieś zaczynam wchodzić w ten trening i wiem, że Igor Michaliszyn pod koniec roku będzie wersją dwa zero i będzie w dużo lepszej formie. Co, szybciutko, pozdrowienia dla całej Dąbrowy i całego Gym El Toro w Sosnowcu, bo, bo ta rodzina naprawdę, a mogę ich tak nazwać, no duże wsparcie mam od nich, nie? Więc wielka piąteczka i co, do usłyszenia niebawem.